Stanisław Rodziński, patrząc na malarstwo i na tkaniny realizowane w bardzo różnych materiałach przez Małgorzatę Buczek, odnosi wrażenie, że jest świadkiem nieustającej i coraz głębszej dysputy o sensie tego, czym jest sztuka, czym jest realizowany dzisiaj obraz, tkanina, rysunek. Myśli o różnorodności inspiracji, o fascynacji Egiptem, o erozji inskrypcji, o zachwycie Meksykiem, a więc na swój sposób o tych tkaninach i obrazach, którym artystka nadaje tytuły prowadzące nas swoim tropem. Ale w istocie to coś, co daje im siłę działania, jest równie nie wiadomo skąd. Powstaje z silnego i naturalnego związku przeżywania kultury i interpretowania natury, związku z wyczuwaniem tego, co pełne tradycji i echa przeszłości, z tego, co dzieje się dzisiaj.